Gdyby to był jeden z tych filmów o teoriach spiskowych ze świata gier, to zacząłbym od tego, że w języku starożytnej Persji, awestyjskim, słowo eszma oznacza gniew, a słowo dewa ducha, bóstwo lub demona. Ashmedai jest zatem zoroastriańskim demonem gniewu i furii. Ten mitologiczny koncept podpatrzył kabalistyczny judaizm i mistyczne chrześcijaństwo, kreując demona Asmodeusza, zwanego też Asmodee. I to właśnie tę wersję imienia demona wzięła sobie za nazwę firma, wydawca gier planszowych, którą zajmiemy się dziś. Ale to nie jest film o teoriach spiskowych, dlatego zacznę inaczej. Na pewno kojarzycie, że w świecie hollywoodzkich producentów filmowych od jakiegoś czasu postrach niesie Disney. Dzieje się tak dlatego, że gigant skupuje kolejne franczyzy, a nawet kolejne studia i wytwórnie filmowe. Biznesowa strategia monopolu. Nic nowego, można by powiedzieć. A jednak wywołuje to kontrowersje i emocje. A teraz wyobraźcie sobie, że w świecie gier planszowych istnieje taka firma, taki wydawca, który zachowuje się zupełnie jak filmowy Disney. Zapraszam do wysłuchania historii o wydawcy, który buduje planszówkowy monopol. Nie jest to byle jaki monopol. Zobaczmy, jak wygląda model biznesowy, jaka jest historia firmy Asmodee. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty i francuski projektant gier Marc Noon wpada na pomysł założenia wydawnictwa gier, które publikowałoby swoje gry, ale również pomagało mniejszym wydawnictwom i twórcom w docieraniu ze swoimi grami do większej ilości graczy we Francji. Tak powstaje Asmodee, które już w trzecim roku swojego istnienia dokonuje pierwszego sukcesu i wykupuje prawa do Jungle Speeda, który swoją drogą na początku był właśnie samodzielnie wydany przez twórców gry. Asmodee szybko udowadnia, że ich założenia biznesowe dotyczące promocji mniejszych wydawców zaczęły się sprawdzać. Dzięki działaniom marketingowo-logistycznym Jungle Speed sprzedał się od tamtego czasu w ilościach czterech milionów kopii w samej tylko Francji. W dwa tysiące trzecim roku Noon spotyka na targach w U S A menedżera odpowiedzialnego za promocję marki Pokémon. Obaj poczuli biznesową miętę, bo po tym spotkaniu Asmodee zostało wyłącznym dystrybutorem karcianki Pokémon na Francję. Zajęło nam to parę lat, ale odnieśliśmy sukces. Licencja Pokémon umożliwiła nam wejście do hipermarketów i supermarketów, a nasze obroty gwałtownie wzrosły, wspominał tamte czasy Noon w wywiadzie dla francuskiego L'Express. Po kolejnych czterech latach Asmodee się rozwija w niewiarygodny sposób i osiąga obroty na poziomie dwudziestu pięciu milionów euro rocznie.
Ma zapędy, by zawojować cały świat i wkroczyć na rynek ogólnoświatowy, ale nawet przy tak dużych obrotach i przy tak zaawansowanym prowadzeniu biznesu takie wyniki są niewystarczające. I wtedy Asmodee sprzedaje się po raz pierwszy. czterdzieści procent udziałów w firmie wykupuje fundusz Montefiore Investments. Teraz obie strony interesu decydują się na ciekawy podział obowiązków. Asmodee skupia się na promowaniu dobrych gier, a Montefiore na sprawach prawnych związanych z przejmowaniem kolejnych firm i otwieraniem nowych filii. Wzrost wynikający z tej symbiozy jest niesamowity i Asmodee przejmuje coraz to nowych wydawców i dystrybutorów na całym świecie. Pod koniec dwa tysiące jedenastego roku obroty Asmodee sięgają już stu milionów euro, z czego połowa pochodzi ze sprzedaży ogólnoświatowej. Wygląda na to, że wszystko idzie jak trzeba. Czy można wzrastać jeszcze bardziej? Można, pomyślało Asmodee i sprzedało się po raz drugi. Tym razem za cenę stu czterdziestu trzech milionów euro Asmodee zostało wykupione przez fundusz Eurazeo, co oznaczało dla wydawcy jeszcze większe skupienie się na ekspansji. I trzeba przyznać, że udaje się to znakomicie. W ciągu kolejnych kilku lat Asmodee praktycznie przejmuje takich wydawców jak Days of Wonder czy Fantasy Flight Games, co powoduje, że gigant staje się dystrybutorem kolejnych świetnych gier. I jeśli komuś się wydaje, że ta opowieść, te historie, to historie z wielkiego świata, gdzieś za granicy i nie dotyczą naszego polskiego poletka, no to jest w błędzie. Bo Asmodee już weszło do Polski i w dwa tysiące osiemnastym roku przejęło polskiego wydawcę firmę Rebel. Także tak, Rebel od dwóch lat należy do Asmodee. Zresztą w tym samym roku Asmodee sprzedaje się po raz trzeci. Tym razem kupującym okazała się grupa inwestycyjna P I Partners, która za Asmodee zapłaciła sumę jeden przecinek cztery miliarda euro. A zatem jesteś firmą, która wydaje gry planszowe z najlepszych franczyz świata i biją się o ciebie inne firmy i fundusze kapitałowe, które inwestują w ciebie miliardy pieniążków. Cóż można jeszcze zrobić? Na pewno nie siadać na laurach, odpowie Asmodee, który ostatnio idzie coraz bardziej w cyfrowe wersje swoich gier i odnosi na tym rynku coraz większe sukcesy. Serio, zapiszcie się do nich na newsletter, zobaczycie, jak dobrze radzą sobie z podbijaniem cyfrowego świata gier planszowych. A zatem podsumujmy i zróbmy z tej całej historii solidnego biznes model canvasa.
Asmodee realizuje biznes oparty w zasadzie na dwóch rodzajach wartości. Dla graczy oferuje świetne gry, często oparte o znane i lubiane franczyzy. Dla twórców gier oferuje możliwość dotarcia do większej ilości graczy oraz lepsze możliwości rozwoju logistyki czy jakości produktów. Te dwie grupy są zatem głównymi odbiorcami Asmodee. Z nimi obiema gigant chce utrzymywać przyjacielskie relacje, jawiąc się jednocześnie jako profesjonalna firma. Jeśli chodzi o dowóz produktów, to działamy zarówno online, jak i offline. Partnerami dla Asmodee stają się zatem fundusze kapitałowe oraz inne, większe wydawnictwa, a także firmy będące właścicielami znanych w popkulturze marek. Aby żyło się im dobrze, wydawnictwo skupia się też na pozyskiwaniu coraz to nowych twórców oraz wypuszczaniu coraz większej liczby gier, nieraz zalewając rynek. Oczywiście koszta i strumienie przychodów są w naszym przypadku dosyć oczywiste. Pozostaje natomiast jedno miejsce do wpisania. Key Resources, w naszym przypadku najważniejsze zasoby firmy. Jak to się mówi, secret sauce, coś, czego nie da się skopiować i coś, czego zazdroszczą inni, co sprawia, że Asmodee wyróżnia się na tle pozostałej konkurencji. Jednocześnie secret sauce, key resource, który sprawia, że firma może pozwolić sobie na tak fajnie działające współpracę, kooperację i też kolejne wykupowanie, ale i sprzedawanie swoich własnych udziałów. Co to jest? I tutaj pewnie różni ludzie oceniliby sprawę na różne sposoby, ale moim zdaniem, jeżeli miałbym wskazać taki jeden element, to wyróżnikiem Asmodee jest genialna znajomość świata gier planszowych. Bo widzicie, Mark Noon nie tylko skupował i wydawał gry innych ludzi, on je również tworzył i tworzy nadal. Takie na przykład Time Stories to gra stworzona przez zespół, w skład którego wchodził także Noon. I to właśnie ta znajomość tej drugiej strony, niekoniecznie strony wydawcy, ale również strony twórcy gier, ale i gracza, e, pozwoliła Asmodee na e, jeszcze lepsze dopasowywanie się do rynku i jeszcze lepsze proponowanie wartości i w ten sposób pozyskiwanie kolejnych twórców, kolejnych tytułów gier. Innymi słowy, doświadczenie. Coś, o czym obecnie się trochę zapomina w świecie startupów i w świecie młodych przedsiębiorców, a moim zdaniem jest to coś, dzięki czemu właśnie Asmodee wyrosło na takiego giganta, na jakiego wyrosło. No właśnie, na giganta tworzącego monopol. Zróbmy klamrę i zadam wam pytanie, czy waszym zdaniem to dobrze, że taki gigant jak Asmodee istnieje i wzrasta? I czy to dobrze, że młody twórca może podpisać ten pakt z diabłem i zyskać wiele, wiele profitów, ale być może za cenę części swojej artystycznej, planszówkowej duszy?
Dajcie znać, co sądzicie na temat monopolu budowanego przez Asmodee w komentarzach. No i oczywiście, jeżeli podobał się Wam ten odcinek, to zachęcam do dania łapy w górę i subskrybowania tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Mówimy o e, biznesie, o opowieściach biznesowych ze świata gier i grywalizacji, no i opowieściach okołogrowych, e, więc zapraszam serdecznie. Tymczasem dzięki za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, na razie, cześć!